Co to może być? Co to może być? Co to może być? O co jej chodziło?
Szeregowy Kukuła, co ty tak mruczysz pod nosem? Stało się coś? Coś ty taki niespokojny? Pluskwy cię pogryzły z materaca wojskowego?
Nie, nie, Nynuś, to nie to. Musisz mi pomóc. Dzisiaj jest ważny dzień, tylko nie wiem jaki. I się martwię.
Pewnie, że dzisiaj jest ważny, a nawet bardzo ważny.
Tak? A możesz mi przypomnieć dlaczego?
Dziś na obiad jest grochówka. Tak gęsto, że aż łyżka w talerzu stoi. Ale będzie prykanie dziś wieczorem. Uff!
Nie, nie, na pewno nie to. Nynuś, otwórz swój błękitny umysł, skup się i pomóż mi.
Dobra. Nic nie mogę wymyśleć. Dostanę jakieś podpowiedzi?
Przyszła do mnie pani major, powiedziała mi do ucha wszystkiego najlepszego z okazji dzisiejszego dnia i mnie pocałowała.
A jaki to był pocałunek?
Normalny.
Szeregowy Kukuła, to ty się skup. Jaki to był pocałunek? W usta, z języczkiem, czy taki, jak mamusia całuje syneczka, w policzek?
Czy to ma jakieś znaczenie?
Ma! Jeśli mam ci pomóc, to ja muszę wiedzieć.
No, bardziej taki mamusiny w policzek.
No to urodziny odpadają, imieninki też. Dzień kobiet to samo odpada, Dzień mężczyzny też.
To to i ja wiem.
Czy mogę zadać ci kilka szybkich pytań, a ty szybko odpowiesz?
Tak.
Czy dużo czasu spędzasz z panią major?
Tak.
Czy, czy robicie wszystko razem?
Tak.
Czy lubisz spędzać czas z panią major, jak jesteś na przepustce?
Tak.
Czy boisz się pani major?
Tak.
Czy boisz się powiedzieć nie?
Tak.
Pantofel.
Co?
Bingo! To znaczy oczko!
Co?
Mój błękitny umysł podpowiada mi, że macie dzisiaj rocznicę. dwadzieścia jeden tygodni już jesteście razem. Uuu, jak słodko!
No to mam przejebane. Mam komunikat. Dziś z moją panią major obchodzimy dwudziestą pierwszą rocznicę ślubu. Z tej okazji od dzisiaj do końca miesiąca do każdej zamówionej książki i koszulki dorzucam naszywkę gratis. Jedną z trzech, którą widzisz czasem na moich filmikach. Nie przegap okazji, bo już może się to więcej nie powtórzyć. Tak samo jak dwudziesta pierwsza rocznica ślubu. Pozdrawiam, szeregowy Kukuła.